Dziecko już się uspokoiło. Nigdy nie widziałam Cię tak rozgniewanego, bo nigdy mnie nie zdradziłaś. Obraziłaś mnie. Ośmieszyłaś. Nigdy Cię nie wybaczę. Proszę bardzo. Ale zabraniam ci tak odzywać się do mnie Nie muszę być ci posłuszna, bo nie jesteś moim ojcem Lecz mężem, którego szanuję i od którego domagam się szacunku Nie poznaję cię Co się z tobą dzieje? Tak trudno ci spełnić moją prośbę? Ja tylko pragnę dobra rodziny Dobra? Z twojego punktu widzenia Nie zmienię zdania A moje zdanie się nie liczy? No, no tak, przemówiła głowa domu. A ja? Może jestem na no Mam to dość twoich impertynencji i que que ośmieszania no. mnie. Nie do wiary. Nie mam wyjścia. Co robić? Nie zabronią mi widywania się z synem z i Będę o nich walczył do końca świata. Don Patricio, señora Cecilia, eres tu? To ty? Ty? Hija. Dlaczego się kłócicie? Co się stało? Czemu tak odzywasz się do mamy? To nic poważnego. Poszło o jakiś drobiazg Nie kochasz już mamy? Już nas nie kochasz? Jak możesz tak myśleć? To nieprawda. Boję się, że nas zostawisz. Choć do niedawna w ogóle cię nie znałam. Después de tantos años, sin habernos encontrado, no, hija. Eso nunca nigdy tego pasar. nie zrobię. Te Przysięgam. Mm. Ty jesteś Rafael? Przepraszam, a kim pan jest? Juan Miguel San Roman. To z panem kłócił się pan, Patricio? Tak, bo nie pozwoliłbym, spotkał się z Maricui. I wyjaśnił nieporozumienia, które nas rozdzieliły. Choć nie przestaliśmy się kochać. Pewnie wiesz, że my się kochamy. Wiem tylko, że kiedy ją poznałem, Mariciuj użalała się nad sobą i przeklinała swój los. To smutna historia. Ale zmienię jej zakończenie. Sprawie, że jej życie się odmieni. Ono już się zmienia. Mariciuj uczy się samodzielności, odzyskuje radość. Musi pogodzić się z losem. Nie musi. Mariciuj nie będzie wiecznie żyć w ciemnościach. Widzący myślą, że dla niewidomych świat się skończył. Ale Mariciuj odnalazła sens życia. Co to ma wspólnego z miłością? Wszystko. Jestem dumny z tego, że nauczyłem ją patrzeć inaczej. Ona widzi teraz oczami duszy. Postrzegamy świat w ten sam sposób. Rafaelu, czy Was coś łączy? Nie rozumiem. Nigdy nie słyszałam, żeby ojciec tak mówił do matki, ani żeby ona tak mu odpowiadała. Wszystkie małżeństwa się kłócą, ale nie moi rodzice. Boję się, że tata może mieć kochankę. Nie rozśmieszaj mnie. Co ci strzeliło do głowy? Nie mnie. Wspomniała mi o tym. Wszystko jasne. Powiedziała ci to ta żmija, ta? Nie wkurzaj się. Nie zrobiła tego w złej wierze. Nie? To żmija. Niczego dobrego nie można się po niej spodziewać. czy czysty jad. A ty naiwnie jej wierzysz. Jesteś mądrą dziewczyną. Kiedy zrozumiesz, że ta zdzira rozkoszuje się Twoim cierpieniem? Nie chcę, żeby rodzice się rozwiedli. Nie chcę. Wszystko przez Twoją pobłażliwość. Ale koniec z tym. Co chcesz Patricio? powiedzieć? Nie życzę sobie w domu żadnego z San Romanów. Co ty mówisz? To absurd. A co z Rosillo i Maitą? Nie możemy ryzykować. Koniec przyjaźni Belardów z San Romanami. To bez sensu. Nie, no, nie, no, no Cecilia. Nie chcę, żeby Marichui dowiedziała się o jego powrocie, ani żeby się łudziła, iż przywróci jej wzrok, robiąc operację, która na pewno by się nie powiodła. Skąd ta pewność? Marichui zbadali najlepsi specjaliści i nie dali jej nadziei. Nie chcę, żeby ją zgodził, bo znowu mogłaby wpaść w depresję. Dlatego od tej pory nikt z rodziny San Romanów nie ma prawa wstępu do tego domu. Zobaczysz. Wszystko będzie w porządku. Jeśli naprawdę w to wierzysz, to obiecaj mi, że nic złego się nie stanie i nic się nie zmieni. Obiecuję Twój tata ma szargane nerwy Chorował Ale wszystko będzie dobrze Obiecuję Uśmiechnij się Tak jak tylko ty potrafisz O, właśnie, właśnie tak tak Rafaelu, powiedz szczerze Co cię łączy z Mariciui? Jeśli dręczą pana wątpliwości, to tylko pańska wina Przestań mi mówić o nowym życiu Maricjui Nie mogę ona naprawdę ma teraz inne podejście do życia. Postrzega świat oczami duszy. Jeśli pan tego nie rozumie, to nie zdoła jej pan pomóc. Nie tobie o tym sądzić. Przeciwnie. Myli się pan, bo to ja. Tak, to ty przywróciłeś jej nadzieję. Ale ja nie o to pytam. Chcę wiedzieć, czy łączy Was miłość. Łączą nas więzy tak silne, że nikt ich nie rozerwie. Rozumie Pan? Opracowanie wersji polskiej Studio Publishing. Tekst Daniel Wegner. Czytał Mariusz Siudziński.